Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o tym, co robić z rękami na chwytotablicy, <laughs> oprócz tego, że trenujemy palce, czyli czy trzymamy łokcie proste, czy trzymamy łokcie zgięte. Oczywiście są dwie szkoły, falenicka i otwocka. I tak, jedna szkoła mówi, że łokcie powinny być proste, bo to jest bezpieczniejsze dla właśnie łokci, dla barków i tak dalej, i tak dalej. Powiem szczerze, nie widzę tego. Druga szkoła mówi, że powinny być zgięte, bo to jest bezpieczniejsze dla łokci, dla barków <laughs> i tak dalej. O co chodzi z tym bezpieczeństwem? Tak naprawdę kluczowe jest to, żeby nie wisieć na rozluźnionej ręce, czyli żeby nie wisieć na stawach. To aparat mięśniowy, ścięgna mięśnie powinny przenosić siłę, a nie stawy. Stawy nie są do tego przystosowane. Ja wolę wisieć na zgiętych. Dlaczego? Dlatego, że zgięcie rąk powoduje, że musimy wisieć na mięśniach. Nie możemy wisieć na stawach, jeżeli mamy zgięte ręce. W przypadku prostych rąk jest o wiele łatwiej wisieć na rozluźnionej ręce, rozluźnionym barku. I oczywiście można temu przeciwdziałać, natomiast jakby zmuszając się do tego, żeby wisieć na zgiętych rękach, z automatu musimy mieć wszystko napięte, całą rękę od barku, od łopatek po palce, co powoduje, że ten problem w ogóle znika. Zastanawiając się nad tym, jaką metodę wybrać, trzeba się zastanowić najpierw nad tym, co jest naszym celem, jeśli wisimy na chwytotablicy. Jeżeli robimy chwyty maksymalne, to naszym celem jest, żeby przez tam zadany czas, najczęściej krótki czas, wisieć właściwie prawie z maksymalnym ciężarem, jaki jesteśmy w stanie. Nawet jeżeli sobie tam obcinamy do 80% zwisu maksymalnego jednego RM-a, to i tak jakby kluczem, wyjściem, progiem wyjściowym jest zwis maksymalny, z maksymalnym ciężarem. Dobierając do tego metodę, czy zgięte ręce, czy proste, no musimy się zastanowić, która metoda pozwala nam wisieć z większym ciężarem. Dla mnie osobiście zgięte ręce pozwalają mi wisieć z większym ciężarem niż ręce wyprostowane. I to pewnie również wynika z tego, że cała ręka, ramię, wszystko jest napięte, idzie efekt irradiacji, dokłada się to wszystko do siły i rzeczywiście przy zgiętej ręce w łokciu mogę dołożyć więcej. Jeżeli wiszę na prostej ręce, jakby mój układ nerwowy cały czas jakby próbuje rozluźnić rękę, rozluźnić bark, rozluźnić przedramię, żeby ten zwis był taki możliwie lekki, ale wystarczający. I teraz taka metoda może się sprawdzić, jeżeli wisimy jakąś formę repeatersów czy zwisów przerywanych. To są te zwisy, gdzie wisimy 7 sekund, robimy 3 sekundy przerwy, 7 sekund, 3 sekundy przerwy, 7, 3. I tak przez zadaną ilość powtórzeń, przerwa, kolejna seria i tak dalej.
Tutaj bardziej nam zależy na tym, żeby wisieć zadaną ilość czasu, owszem, z jakimś tam obciążeniem, czasami z obciążeniem tylko własnego ciała, ale bardziej jednak interesuje nas, albo równie ważny jest ten komponent czasu. W tej sytuacji nie zależy nam jakoś specjalnie na, wiecie, wielkiej rekrutacji, dużej napince, tylko bardziej nam zależy na takim wyważeniu czasu i ciężaru. I w tej sytuacji rzeczywiście zwisy na wyprostowanych rękach mogą się u niektórych osób bardziej sprawdzić. Nie jedynym, ale minusem zwisania na zgiętej ręce jest to, że żeby zgiąć rękę, no musicie być już na tyle silni, żeby ten ciężar, z którym wisicie na chwyto, właściwie, żeby się nad nim móc podciągnąć. No bo jeżeli chcę zgiąć rękę, to właściwie robię jakąś formę podciągania. Oczywiście ja się zatrzymuję zaraz, ale jeżeli nie mam dostatecznie silnych pleców, bicepsa, no to nie jestem w stanie zgiąć ręki z dodatkowym obciążeniem. Rozwiązaniem na to jest start w ogóle już z wyższej pozycji, czyli żeby już startować w pozycji jakby wyjściowej, roboczej, ze zgiętych rąk, czyli musimy mieć jakiś podest, z którego sobie zdejmiemy nogi lub podkurczymy nogi. <clears throat> Dlaczego? Wiemy, że w izometrii jesteśmy zazwyczaj trochę silniejsi niż w koncentryce. Przypomnę, izometria to jest sytuacja, gdy mięsień jest napięty, ale się nie kurczy. Koncentryka to jest sytuacja, gdy mięsień się kurczy, czyli właśnie podciągnięcie do góry to jest koncentryka. Więc w izometrii najczęściej jesteśmy trochę silniejsi niż w koncentryce, więc jak wystartujemy od razu w pozycji już zgiętej ręki, to problem z nieumiejętnością podciągnięcia się jeszcze z danym ciężarem już nie jest taki poważny. Co daje mi jeszcze wiszenie na lekko zgiętej ręce? Otóż to, że ja wisząc na zgiętej ręce jestem w stanie utrzymać łokcie bardziej do przodu. To jest zazwyczaj zdrowsze dla moich barków. W sytuacji, gdy muszę wisieć z ręką wyprostowaną, zakres ruchu w barku, szczególnie u wspinacza starszego, może być już nieco ograniczony i może być to problematyczne. Szczególnie pamiętajmy, że jesteśmy na dole jeszcze obciążeni dodatkowym ciężarem, więc jesteśmy niejako rozciągnięci pomiędzy chwytotablicą a tym ciężarem. I jeżeli mamy tu już jakieś ograniczone zakresy, to barki będą to czuły. Nawet jeśli zrobimy teoretycznie wszystko z tymi barkami, co powinniśmy, czyli tak je zaktywizujemy, żeby aktywacja będzie mięśni, żeby wisiało to na mięśniach, Więc ustawienie łokci prosto i zgięcie lekkie łokci powoduje, że ten bark ustawia się zazwyczaj w zdrowszej pozycji. Nie musimy mieć pełnego wyprostu w ramieniu, no bo ta część idzie troszeczkę po skosie. Wisząc z prostymi rękami, łatwo jest też zrotować łokcie na zewnątrz, co jednak jest tak naprawdę taką rotacją wewnętrzną w barku. Jak wiemy, rotowanie wewnętrzne w barku nie jest najzdrowsze dla barku, szczególnie w kontekście bycia dodatkowo obciążonym. Są to niuanse, ale dla niektórych mogą być to niuanse ważne. Tak samo jest kwestia tego, że jeżeli mamy ustawioną <clears throat> rękę z łokciem do przodu, dam trochę niżej dłoń, żeby to było widać, jesteśmy w stanie troszeczkę, właściwie musimy troszeczkę zrotować rękę tak, że mały palec będzie bardziej obejmował krawądkę. Jeżeli mamy bardziej wyprostowaną, to ten mały palec wtedy bardziej jest wyprostowany i końcówką palca. Czyli znowu to, co wybieramy, może też być warunkowane tym, jaka jest budowa naszych palców, bo dla kogoś, kto ma krótki palec mały, zrotowanie nadgarstka lekkie, czyli skierowanie też łokcia do przodu przy zwisie zgiętego łokcia, będzie mu gwarantowało, że więcej tego palca jednak będzie na krawądce, więcej będzie pracować. Jeżeli ktoś ma równiejsze palce, to dla niego jakby zwis z prostą ręką, gdzie dłoń będzie bardziej równoległa do chwytotablicy, to nie będzie to dla niego takim problemem, bo ma po prostu na tyle długie palce, że one wszystkie się tam mniej więcej fajnie zagną na tej krawądce. Także podsumowując, najważniejsze, jakiego protokołu używacie, troszeczkę jaka jest wasza budowa, jakie są wasze ograniczenia, to musicie brać pod uwagę, czy wybieracie wiszenie z prostą ręką, czy ze zgiętą ręką. Musicie pamiętać o tym, że nawet jeżeli wiszycie z prostą ręką, to cały aparat mięśniowy musi być napięty. To nie ma być wiszenie na szmacie, czyli na rozluźnionej kończynie, żeby nie wisieć na stawie. Dobieramy to do celu, czy mieliśmy jakieś kontuzje łokcia, barków i też dobieramy to do tego, czy jesteśmy w ogóle na tyle silni, że jesteśmy w stanie trochę się jednak tym dodatkowym obciążeniem podciągnąć. Do udanego chwytotablicowania, a w następnym odcinku będzie o tym, co robimy z barkami. Bo w internetach krąży trochę takich niedopowiedzeń, czy też takich trochę błędnych informacji, więc warto ten temat również wyklarować. Trzymaj się, cześć, dzięki.